No witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku. To już jest końcówka. Wiem, że tak, moi kochani, mówię, że końcówka, końcówka, ale teraz byłem na YouTubie, patrzałem ogólnie na YouTubie, to już jest naprawdę końcówka. Ten boss i po tym bossie powinny być napisy końcowe, więc wiecie, moi kochani.
Let's see what happens if I destroy your platform. This is your plan. Strand yourself on this desolate rock, having killed the thing that makes survival possible. You hate your own kind that much.
You ain't my kind, Colonel.
That's cute, Peyton. You must realize I have an arsenal from which to choose. If you're determined to commit a meaningless suicide, do you have to take the human race with you?
Keep on jawing, Colonel. I'm not dead yet.
All right, I'm putting a stop to this.
Gotta keep him away from the rig.
Think about what you're doing, Peyton. You're fighting to destroy mankind's best hope, just to settle some petty personal vendetta.
Getting pretty tired of hearing how your ends justify your means. I got a couple dead friends who disagree.
And I've got the souls of 100 men at the bottom of a ravine who would like to call you a hypocrite, but they're dead. This is just a sad end to a futile effort.
Looks to me like hurting those nerve bundles caused the antibodies. Flying, shooting antibodies.
Let's see what happens if I destroy your platform. This is your plan. Strand yourself on this desolate rock, having killed the thing that makes survival possible. You hate your own kind that much.
You ain't my kind, Colonel.
That's cute, Peyton. You must realize I have an arsenal from which to choose. If you're determined to commit a meaningless suicide, do you have to take the human race with you?
Keep on jawing, Colonel. I'm not dead yet.
All right, I'm putting a stop to this. Think about what you're doing, Peyton. You're fighting to destroy mankind's best hope, just to settle some petty personal vendetta.
Getting pretty tired of hearing how your ends justify your means. I got a couple dead friends who disagree.
And I've got the souls of 100 men at the bottom of a ravine who would like to call you a hypocrite, but they're dead.
Gotta keep him away from the rig. Thought you'd never shut up.
Dobra, udało się, no. Plus dla mnie.
What? No defiant quips? Starting to sink in that you're not the triumphant hero?
Tak, moi kochani, to jest już koniec gry, bo teraz na YouTubie patrzę, czy koniec, czy nie koniec.
Surely you realize Nevik will come back for me.
Ale koniec, oficjalnie koniec gry, moi kochani.
Don't bank on it.
Będą napisy, podsumowanie, co dalej i no.
I think you're dead.
I kończymy tą serię Lost Planet.
I think I can figure out the relay once we're done here.
Maybe. Except Mira's blown the whole thing up by now.
Ten koleś jaki upierdliwy. Oj, stary, bo się doigrasz takim podejściem.
You're bluffing. Without the relay, you'd be stuck here yourself.
Chodź tu. To ci tą buźkę oklepię.
Yeah. Home sweet home.
Oj. Dokładnie, obrywaj.
Congratulations. You got me angry. You got some fight in you. So did your scientist friend before I put her down.
Obrywaj, chłopie, ile można. Dokładnie. O nie, tylko nie to, kurde. Nie, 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 nie. Orzesz nie. Tylko nie to, kurde, ale numer. Teraz to wykorzystaj, dobrze, dobrze, dobrze.
<clears throat> You can't win.
No ginże, chłopie.
I'll take you with me.
Ileż możesz wytrzymać, ja się ciebie pytam.
I can live with that.
No dokładnie, daj mi spokój, stary, kurde. Naprawdę. Gin już, że wreszcie, bo już irytujesz powoli tym swoim takim tym. No jasny gwint by cię strzelił. Albo i nie. Dobra, udało się, no. To mi się podoba. To mi się podoba, to mi się nie podoba. Arararara.
Mamuś? A, mama poszła. Dobra. Jestem, moi kochani. Dobra, to jest, moi kochani, już koniec naprawdę tej gierki. To nie jest tylko tak na niby, tylko to jest końcówka. Końcówka, bo mam YouTube odpalony i widzę, że to już jest końcówka. Tak, to jest końcówka, jest YouTube odpalony, widzę. Dobra. Tu okej, tu wszędzie okej.
I są napisy końcowe, czy nie są napisy końcowe? Tak, moi kochani, czas tę gierkę, moi kochani, podsumować tą gierkę. Tak jest, jest trofeum, kampania ukończona, trofeum dostaliśmy. Co, moi kochani, ogólnie tak, bardzo fajna gra, dużo strzelania, dużo wybuchów, dużo eksplozji, dobre sterowanie, tak, mogę się chować za osłony, mogę strzelać, mogę przybliżać, mogę biegać, mogę chować się za osłony, mogę biegać, mogę kucać, mogę chować się za osłony, mogę przycelowywać. Ładna grafika, dużo strzelania, dużo fajnej historii naszego głównego bohatera. Bardzo fajna historia w tej gierce jest opowiedziana była. Ładna grafika, ładne lokacje, dużo bossów do pokonania, fajna rozgrywka, ciekawa gierka, mówię, mogę się chować za osłony, mogę strzelać, mogę przycelowywać, mogę biegnąć, a w Lost Planet 2 tego wszystkiego nie było, moi kochani. W Lost Planet 2 mówię, dobre sterowanie ogólnie, tak naprawdę gierka jest bardzo dobra. Jakbym miał tą gierkę ocenić od 1 do 10, dałbym jej 8 na 10, bo jest naprawdę gierką, taką jest gierką Lost Planet, moi kochani, ogólnie. Także mówię, bardzo dobra produkcja. Ja się ogólnie przy tej gierce bawiłem bardzo dobrze, przy tej gierce się bawiłem Lost Planet, się bawiłem bardzo przy tej gierce dobrze, przy tym Lost Planet, moi kochani, ogólnie. No i co, moi kochani? Ogólnie, moi kochani, teraz co dalej będę dla was nagrywał? Po Lost Planet będzie Sniper Elite 3 Afryka będzie po Sniper Elite. A po Sniper Elite wam pokażę, tylko czekajcie chwileczkę, wam pokażę te gry do kamery, żebyście widzieli, co będzie po Sniper. Czekajcie, czekajcie. Pierwsza będzie ta część, już wam pokazuję. O, do kamery wam pokazuję. Widzicie? Widzicie, będzie ta gierka po Sniper, a po tej pierwszej części będzie ta część, druga. Macie, do kamery wam pokazuję, jakie gierki. Te gierki będą po Sniper Elite 3 Afryka, tylko sobie schowam gierki i już do was powracam. Chwileczkę.
No moi kochani, i teraz tylko jeszcze muszę skończyć Battlefielda na live. Też jeszcze jest końcówka Battlefielda. Jeden live i po Battlefieldzie będzie, moi kochani. Także co, mówię, gierka fajna, dużo strzelania, dużo wybuchów, dużo eksplozji, mogę przycelować, mogę kucać, mogę chować się za osłony. Naprawdę bardzo fajna produkcja, kolorowa, dynamiczna, dużo akcji, dużo świetnych dialogów ogólnie. Także co, moi kochani, mówię, po tym będzie Sniper Elite 3 Afryka, kiedy? Nie wiem, moi kochani, czy jutro, czy pojutrze, nie wiem, nie obiecuję, bo nie wiem. Dobra, moi kochani, wszystko wiecie, gierkę oceniłem jak chciałem, wszystko jest wiadome, o co chodzi, wszystko co chciałem powiedzieć, to żem powiedział, moi kochani, gierkę oceniłem, wiecie co będzie dalej nagrywane, moi kochani, w jakiej kolejności. Także co, moi kochani, to są napisy końcowe, po tym nic ciekawego nie będzie, także co, moi kochani, jeżeli ta seria będzie wam się oczywiście cała podobała, to zostawcie kciuka w górę pod tą serią, trzymajcie się, na razie, cześć!